No witam, Aleksandro. Tutaj jest u Ciebie czas zastanowienia się teraz. Jest czas zastanowienia, jest czas takiego myślenia, ale już patrzymy sobie, co będzie tutaj pokazywało się na najbliższe cztery tygodnie. Już patrzymy sobie, co karty pokazują. Pierwsza karta pokazuje tutaj cel, wyzwanie, czyli idziesz do przodu, działasz bardzo silnie. Runa Divas, runa, która pokazuje o tym, że dobre momenty w życiu jak najbardziej masz przed sobą, idziesz śmiało do celu, jesteś otwarta, następna runa Kenaz i zaczynasz wszystko od nowa. Co karty, co karty Gdurze mówią? Już patrzymy po prostu sobie. Już patrzymy sobie. Karty pokazują, kończysz coś, zaczynasz coś nowego, nowy okres w twoim życiu związany właśnie z nauką, z pracą, ze szkołą. To ci przyniesie bardzo dobre właściwie tutaj takie profity, bardzo dobre możliwości w sensie pozytywnym. Karty pokazują bardzo ciekawe rzeczy, bardzo ciekawe tutaj nawet tutaj spotkania, aczkolwiek będziesz musiała zadbać o zdrowie osoby, która jest przy tobie. Karty pokazują dużo czasu poświęcenia rodzinie, zdecydowanie, natomiast to się opłaci, to się opłaci. Trzeba tutaj sporo cierpliwości, sporo zdrowia, sporo takich dobrych po prostu energii. Spójrzmy tutaj sobie, co dalej wychodzi. Już patrzymy sobie, Aleksandra. Pierwsza karta mówi o stabilizacji, o niespodziankach, o czymś, co tutaj zdecydowanie mocno zachwyca. Przede wszystkim karta mówi o sukcesie, o działaniu, o zmianie w ogóle u Ciebie kariery, działania w sensie pozytywnym. Karty pokazują ustabilizowanie sytuacji dobrej, ustabilizowanie sytuacji dobrej, ustabilizowanie przede wszystkim tutaj czegoś takiego dobrego na zasadzie właśnie zmiany. Bardzo dobry czas jest przy mężczyźnie, jeżeli chodzi o pracę i sprawy finansowe. U Ciebie w sprawach uczuciowych jak zwykle jesteś taką szefową tego związku, te dobre energie Ciebie prowadzą, te dobre energie wskazują drogę, więc mężczyzna, który jest przy Tobie, zdecydowanie dużo dobrej energii bierze od Ciebie, dużo dobrej energii wprowadza też do związku, dużo dobrej energii w pewien sposób tutaj zdecydowanie mocno, mocno jakby produkuje.
Ważny jest u Ciebie, ważny jest u Ciebie spokój, ważna jest u Ciebie taka stabilizacja, którą osiągasz, ale to jest taki spokój przed burzą. Te zmiany idą, te zmiany idą wraz z egzaminami jeszcze, z nauką, z osiągnięciem następnego celu. To już jest zaznaczone w kartach. Z dobrą pracą na początku, pracą u kogoś, a potem w pewien sposób tak jakbyś sama się realizowała, co jest bardzo dobrze. Zdrowotnie troszeczkę uwaga na kręgosłup, na jakieś stawy, na takie rzeczy związane właśnie tutaj z, z, z przesunięciami takimi wewnętrznymi, więc tutaj na to trzeba po prostu zwrócić uwagę, zwrócić uwagę i jakby właśnie działać. To jest takie bardzo, to jest takie bardzo ważne. Spójrzmy sobie dalej. Co mówią karty afirmacji do Ciebie? Już patrzymy sobie. Patrzymy Olejka, Oleńka tutaj. Co karty afirmacji mówią do Ciebie, kochana? No proszę. Zmień swoje myślenie, uspokój się i to będzie Twoim celem. Zobacz, jakie przepiękne karty się tutaj pokazują. Przepiękny kolor, taki niebieski. Cudowna karta, cudowna karta takiego właśnie też spokoju. Spójrzmy dalej, co mówi tarot tutaj anielski, co pokazuje przed Tobą właściwie, jakie wydarzenia będą następowały tutaj przed Tobą. Już patrzymy sobie. Już patrzymy. Już patrzymy sobie, co nam tutaj będzie wychodziło. No proszę. Tutaj karty pokazują, rozwijasz własne pasje, swoje możliwości, swoją inspirację. Przepiękne, przepiękne karty, przepiękna energia. Spójrzmy, jakim kolorem powinnaś się otaczać, Oleńka. Już patrzymy sobie. Wybieram kolor do Ciebie. Już patrzymy. No proszę, kolor tutaj tęczy. Kolor tęczy, czyli połącz się z naturą, a natura Ci się właśnie dowdzięczy. Pozdrawiam Ciebie serdecznie, życzę Ci wszystkiego dobrego, ale jeszcze mam niespodziankę. Nim skończę, zobaczmy, jak się będą układały te cztery tygodnie energetycznie w kartach dla Ciebie. Już patrzymy sobie. Już patrzymy sobie, Oleńka.
Najbliższy tydzień będzie bardzo dobry, poświęcony właśnie dziecku, sprawom takim związanym z finansami. Dość fajna energia. W drugim tygodniu dużo będzie, dużo energii, bardzo dużo energii. Powiem, że ta energia wzrasta. Nie tylko będziesz tutaj myślała o zmianach, o sprawach finansowych, ale będzie dużo takiej podróży, ruchu. W trzecim tygodniu ktoś tutaj się do Ciebie zgłosi, ktoś może powrócić, ktoś może w pewien sposób tutaj y, zaistnieć w Twoim życiu. I tutaj w czwartym tygodniu uwaga na choroby, uwaga na choroby, uwaga na jakieś takie wyczerpanie lekkie organizmu, żeby się nie przemęczać. Pozdrawiam.